Całość baczność. Banderę wstał.
W Mikołajkach o Puchar Ministra Infrastruktury uważam za otwarte.
W regatach o Puchar Ministra Infrastruktury wzięło udział dwadzieścia jeden załóg. Załogi są dwuosobowe, więc była to grupa ponad czterdziestu zawodników. Dodatkowo jeszcze nagrodziliśmy naszych najmłodszych żeglarzy. Jakby poza rywalizacją optymiściarze klubowi zrobili siedem wyścigów pod okiem instruktora i też włączyliśmy ich do tej całej stawki. Regaty się rozwijają, myślimy już o trzeciej edycji. Prowadzimy rozmowy, żeby włączyć regaty do Pucharu Polski klasy kadet i nadać im rangę regat o Puchar Europy Centralnej. Dziękujemy Ministerstwu Infrastruktury, Chipolbrok Polska, Chipolbrok Szanghaj, Polska Żegluga Bałtycka, Polferries, też Ministerstwo Finansów oraz nasi tutaj lokalni, lokalni partnerzy, no oczywiście miasto i Mikołajki, nasz Dom Kultury, Mazurska Służba Ratownicza oraz lokalni gastronomowie, jak również rodzice i wszyscy przyjaciele i sympatycy.